Moi drodzy, zestawienie najlepszych stref w każdej grze Souls od Fromu, włącznie z Elden Ringiem. Jestem ciekawy, co tutaj ma do powiedzenia twórca i pewnie ja to skonfrontuję ze swoimi jakimiś typami, a jeżeli wy macie jakieś swoje typy, to wy się dzielcie, a widzowie na YouTubie niech się dzielą w komentarzach. Zob- Zobaczymy, porównamy.
Well known for their unique level design with incredibly immersive areas that make the series stand out. We talked about the best feature from each Souls game, but today I want to focus on the best area from Demon's Souls all the way to Elden Ring.
Mhm.
As always, there are timestamps for each game if you need them, and this is not including D L C.
Dawaj.
Maybe I'll do that next week. Starting with Demon's Souls, we have four one, aka Island's
Okej, bez D L C to jest. Demon Soulsy. Która arena, y, strefa dla mnie była najfajniejsza w Demon Soulsach? Chyba to zamczysko standardowe. Powiedziałbym, że ten pierwszy świat był taki fajny dość. Ewentualnie ta taka strefa, gdzie był podwójny boss na moście, Man Eater on się chyba nazywał i przed nim ta strefa, bo trzeba było pochodzić po różnych wieżyczkach, posprzątać tam, troszkę opuścić łańcuchy, żeby to serce chyba spadło, jakieś porąbane rzeczy tam były. To było nawet fajne. No to, to były takie dwie spoko lokacje.
Edge. The areas in Demon's Souls felt very intentional with the way they were laid out, so this was a tough choice for me. I was really tempted to give this spot to one of the areas in Boletaria or even the Smithing
No, bo Boletaria ogólnie jako całość jest bardzo dobra.
grounds, but I think four one stands out as the best.
Bardzo dobra.
And yes, I know this is probably a hot take. The skeletons are challenging but easily exploitable. The flying manta rays are so cool, and you finally get a rematch with the Vanguard demon.
To miejsce? O Jezu.
Kind of. He's way more of a pushover this time. I also like the level design itself in this area because it felt like there were so many paths you could take and places to explore, which made it much more exciting.
Mi się średnio to miejsce podobało.
Not to mention, there are tons of little areas with hidden loot and N P Cs to find.
Ja się tu strasznie gubiłem.
It really has everything. The atmosphere of this area really blew me away the first time I saw it. The dark clouds looming over you while rain pours down and manta rays shoot crystal things at you. This place really sets the tone for the world, and it's easy to see how much it influenced the
A to jest mocne, no. Tam jest w ogóle taki rycerz, kurde, z kataną. Strasznie porąbany. Bardzo łatwo jest się wypierdzielać co chwilę tak naprawdę od niego w tej lokacji, jeżeli nie wiesz dokładnie gdzie iść. Trochę labiryntowa ona jest w pewnych, w pewnych aspektach. Ja powiem tak, Boletaria zrobiła na mnie bardzo pozytywne wrażenie i w ogóle pierwsze miejsce, do którego w ogóle idziesz w, tej, w tym zamczysku, ta pierwsza lokacja, w której możesz znaleźć pierścień na tam ograniczenie klątwy i inne pierdoły, to jest bardzo fajna pierwsza lokacja. Ona jest naprawdę przyjemna i ciekawa. To było bardzo dobre pierwsze wrażenie na mnie zrobione przez Demon Souls, szczerze wtedy.
games that followed. My only gripe for this area is the boss.
Świat jeden jeden, dosłownie.
The Adjudicator is cool, but just way too easy. Obviously, I understand the context of this game being
O kurde, teraz mi się przypomniało, było jeszcze to więzienie takie a la Bloodborne. Ono było strasznie wkurzające, ale prze-, trzeba przyznać, że design miało ciekawy.
the first in the series, but I was certainly a little bit disappointed by it.
Lokacji.
I'm not considering the bosses too much when choosing these areas, but they're still a little bit of a factor. Moving on to Dark Souls, we have Blighttown. Just kidding, just kidding.
Uuu.
Obviously,
Ogólnie Blighttown moim zdaniem jest zdecydowanie za bardzo hejtowane. Ludzie mówią, że to głównie przez to, że F P S-y tam dropiły, ale poza tym to nie wiem, czy jest jakaś faktyczna wada. Anor Londo jest najfajniejszą lokacją i Forteca Sena. Zdecydowanie dwie najlepsze.
It's Anor Londo. If I wanted to be edgy, I would say Darkroot Garden due to the atmosphere and hidden secrets, but it's
Uuu, no atmosferka tutaj jest cudowna. To jest jeden z lepszych klimacików, jakie w grach komputerowych odczułem, powiem szczerze. Jest bardzo fajny Darkroot.
pretty hard to deny that Anor Londo is the best area in this game. In regards to the areas, this was definitely most people's first wow moment after being stuck in a world with a very dark and grim atmosphere leading up to it.
Ta, robi wrażenie Anor Londo.
Everything about this area is iconic, from the knights guarding the entrance, the
Bo jak grasz pierwszy raz w Dark Souls, to nie do końca wiesz, czego się spodziewać po tej grze, więc myślisz sobie, dobra, odblokuję sobie jakiegoś zaraz final bossa pewnie po tych dwóch dzwonach, albo nie wiem, jakieś gówno mroczne, a tutaj nagle cię wynoszą po prostu, wiesz, do, do Anor Londo pięknego, złotego, co prawda pod iluzją, ale jednak, nie?
gargoyles protecting the lever that reaches the gate, and the absolutely heinous archer run that made us all realize we prefer being dominated in the bedroom.
Wyborna jest ta lokacja, wyśmienita.
It also has one of the most challenging and popular bosses in all of gaming with a nice little reward at the end. And even though I'm too stupid to understand the lore in these games, it was easy to see the significance it had within the story as well as the world itself. This area is without a doubt the biggest highlight of this game with its grand
Jedyny problem, jaki ja mam z Anor Londo, ono z jednej strony ma tak wyglądać, ale z drugiej ono wygląda, jakby było jakąś beta testową areną, bo <laughs> tak duże i tak puste i tak proste kąty tam są. Wiecie, o co chodzi? Jakbyś szedł na jakąś taką mapę, do której jeszcze tekstury muszą zostać dodane, ale ono takie po prostu jest i ta gra też jest trochę starsza, nie?
spectacle and intricate design that makes it the clear choice for the best area in Dark Souls. Now we have Dark Souls two, which is a bit more up in the air, but I want to say
Makieta taka, no, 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 no. Uuu. Tutaj dobrą lokację wskazać. <laughs> No dobra, Majula jest najfajniejszą, ale pomijając Majulę, no bo to pewnie zbyt proste. Może zamek Drangleic? Nie wiem.
say it's the Forest of Fallen Giants. I was tempted to say the Dragon Aerie just due to the spectacle of the area
O, trzeba przyznać, że to jako takie preludium do Farum Azula była bardzo ładna lokacja, bardzo też ciekawa.
and the fact that it's a bit more exciting, but I really think Forest of Fallen Giants is the best area in this game. This location really
Knieja upadłych gigantów? Naprawdę? Tutaj? Nie, moim zdaniem nie. O, ruiny cienia są dowalone w tej grze.
separated Dark Souls two from the pack, in my opinion, and felt like it had its own identity compared to the rest of the series.
Ruiny cienia są git.
I like how it starts with a peaceful river and a hippo that just wants to sit on your face before introducing you to a few of the twelve thousand firefighters that you'll be facing for the foreseeable future. I guess saving undead children from burning buildings was exhausting because once you go up the ladder, there are tons of them sleeping on the ground who don't seem to appreciate being disturbed.
Ta. O Jezu, ich aż tyle tam było?
I really like the Cardinal Tower section of this area because it has tons of different paths to take, two different bosses, lots of secret loot, and the first visit from our friend, the Pursuer. This is one of my favorite early game areas in the series, and I think it does a great job introducing the things Dark Souls two will throw at you throughout the game. The Cardinal Tower has so much depth and has that old-fashioned freedom of choice characteristic that made the series so popular. I also like the fact that you have tons of different things to do before you even face the first official boss in this game, which is very unique in the series.
Hmm.
While other areas like the Drangleic Castle come to mind when I think of the best areas in Dark Souls two, the Forest of Fallen Giants just feels like a sandbox to play around.
To akurat plus jeden. Ten pokój to jest abominacja.
The best
<laughs> Nie cierpię go.
Areas in Dark Souls two, the Forest of Fallen Giants just feels like a sandbox to play around in while you get familiar with the game, and I love the concept of that. Moving on to Bloodborne, I wanted to be a bit more exciting and say Cainhurst Castle, but when I thought about it, I really think Central Yharnam is the best area in this
A ja bym powiedział, że chyba Cainhurst faktycznie mi najbardziej się działo.
game. Another incredible starting
Las to jest zdecydowanie najgorsza. Psychiatryk też był ciekawy, no.
area that has so much to do, it makes my head spin.
Kurde, gdyby nie ten N P C, to bym powiedział, że ta lokacja przed Romem jest całkiem fajna, ale ten N P C psuje wszystko.
I wanted to give props to Cathedral Ward as well, because this area
O nie, poczekaj. Yahar'gul jest też... Mi się nawet podobało Yahar'gul, ale droga do... O Jezu, nie, droga tam jest straszna do bossa akurat. Kurde. A ta cała lokacja przed Mergo, jak ona się nazywa? Ona jest fajna. Loft Mergo czy coś takiego. To jest bardzo dobra lokacja.
basically connects to everywhere else in the entire game, which is incredible. But Central Yharnam has similar features that I liked about our Dark Souls two entry, which gave it the number one spot.
Tylko Mikolarz to śmieć.
It has two bosses that are basically polar opposites to teach you the different number one spot. It has two bosses that are basically polar opposites to teach you the different fighting styles you'll be using for the rest of the game, tons of verticality that really emphasize the depth of its level design, and a wide variety of unique enemies that introduce you to what is essentially the Bloodborne experience.
Koszmar Mensisa, no. To chyba Koszmar Mensisa ostatecznie bym powiedział, że jest z Cainhurstem na topce dla mnie.
The atmosphere really paints the picture of the world perfectly and sets up the story very well, even though I've expressed my lack of knowledge on the subject. If you want lore stuff, go watch Vaati, he's the GOAT. Central Yharnam is what caused me to fall in love with Bloodborne instantly, and I think a lot of other people will agree with this since we all seem to love the setting and theme of this game.
<laughs> Proste.
I feel like every time I play through it, I find new items or areas that I missed in my previous playthroughs, and that's something only FromSoft has been able to do for me. Cainhurst was barely edged out just due to my own personal enjoyment of the areas, and I thought Central Yharnam was a bit more fun.
Nie, Cainhurst jest naprawdę fajne.
Next, we have Dark Souls three.
Naprawdę bardzo fajna lokacja.
I think you all know I have gripes with the areas in this game,
Dark Souls trzy. Nie, no Irytyl, nie? Chyba.
but Irithyll of the Boreal Valley is definitely where they started picking it up.
No.
Everyone knows how cool the entrance is to this area, and I love how they introduce you nicely with a vicious dog dragon that sneaks up behind you.
Wybitna jest ta lokacja.
I was also shocked at how intricate the level design in this area was because it felt huge after I was done traversing it.
Jest cudowna.
The enemies are all really cool and unique, and not to mention
Przeciwnicy są spoko, nie jest ich za dużo, oni są po prostu pojedynczo całkiem trudni za pierwszym razem.
pretty damn difficult, but obviously in a good way. It goes without saying that this area is beautiful and has a similarity to the way Anor Londo was introduced, with very dark and gray areas leading up to a bright and vibrant area. This location can be pretty confusing, but it also has quite a bit of depth and hidden areas, and not to mention an awesome boss fight with Pontiff Sulyvahn.
Dużo tam jest takich zagadeczek.
Call me trash all you
Kurde, Pontiff jest cudnym bossem, ale za drugim razem on się staje już tak prosty. W sensie każdy boss jest dużo łatwiejszy już po raz kolejny, ale Pontiff jakoś tak mega spada.
want, but when I first played this game, I genuinely thought he was impossible and probably
Zwłaszcza, że możesz go rozjechać, jak on kastuje tego swojego ducha, nie?
Probably attempted him around fifty to sixty times until I went to grab a few beers with some friends, and then I came back and beat him immediately. I get really good at games when I drink. I think it's the confidence. Anyway, let's crack one open together and talk about Sekiro.
Hmm.
FromSoft goes Steph Curry
Dla mnie najfajniejszą lokacją w Sekiro jest lokacja opcjonalna z gościami, co kopią piłkę elektryczną i ze smokiem. Nie, nie ze smokiem, z tym karpiem mistycznym. Kurde, cudowna jest ta lokacja.
when they make these grand castle areas because they really never miss.
Źródlany pałac, no, no, no. Przepiękna jest.
Ashina Castle is my favorite area in this game due to its intricate level design and verticality. They also introduce you to a few new types of enemies that are pretty fun to fight, as well as the flying, exploding monkey thing.
Przeciwnicy są inni. Wizualnie jest to niesamowite. Nie wiem, spoko jest bardzo. I duża cała jest strefa podwodna w ogóle z bezgłowym tam jeszcze.
I like how open this area feels, and you have a lot of freedom to explore, which is good because there's a ton of things to find here.
No ale zamek w Ashinie też jest dobry.
Items, merchants, mini bosses.
Ta.
I remember spending so much time here trying to find everything, and it was a great experience. I love the area inside the castle. It has some of my favorite enemies in the game to fight. Those guys are so satisfying to practice on and are definitely a challenge. I like the mini bosses a lot as well, and not to mention they top it off with Genichiro, one of the most enjoyable but game-breaking bosses for many players. He's the boss that actually forced me to learn how to play this game correctly, and if it wasn't for him, I doubt I would have made it much further playing the way I was up until that point.
No tak jest.
Fountainhead Palace is up there in my favorite Sekiro areas
Cudna, wyśmienita, znakomita lokacja.
as well, but nothing beats that first aha moment I got from the Ashina Castle.
I nie tylko wizualnie, naprawdę nie tylko.
And finally, we reach Elden Ring. There's no doubt that the Souls series has some
No i tutaj, kurczę, jest ciężko, bo jeżeli chodzi o design niektórych lokacji, to Elden po prostu jest niesamowity na równym poziomie moim zdaniem. Ma kilka gównianych lokacji, ale ma kilka, kilka naprawdę fajnych. Najfajniejsza lokacja. Ojejku, no dla mnie to chyba naprawdę jest gdzieś tam podziemia, nie? Nokstella, Nokron, to, to, to myślę, to, to robi na mnie duże wrażenie. Nawet Lake of Rot można pod to podpiąć, starożytne. Jest mega, mega mistyczne, mega ciekawe. Jak się pierwsza lokacja nazywała? Pierwsza to Pogrobno. Limgrave.
incredible areas within each game, and there might be a bit of recency bias here, but I think Elden Ring holds a few of the top dogs when it comes to locations.
Farum Azula poda?
Specifically, Leyndell Royal Capital. If you watch my shorts where I ranked every area in Elden Ring, you'll know
Stolica jest dobra. W sumie stolica jest bardzo... Ona, jeżeli myślisz sobie, że w Irytylu jest trochę ukrytych miejsc w D S trzy, to w stolicy jest dwadzieścia razy więcej tych ukrytych miejsc. Ona jest ogromna i jest taka cała warstwa. Nie no kurde, jeszcze te kanały do tego dochodzą. Trzeba przyznać, że stolica pod względem ilości rzeczy, które możesz tam zwiedzić, jest wybitna. Ale nie wiem, dla mnie te podziemia jakieś mistyczne, magiczne były. Bardzo fajne.
know that this was my pick for what I think is
Odpalanie tych filarów, żeby jelenia potem bić i w ogóle. Klimat po prostu był dobry.
probably the best area in the entire series.
To jest cudny klimat.
Probably the biggest wow moment I've ever had in a video game, walking up to this area and seeing the giant dragon with tons of rooftops around, knowing you could actually go to every single place you see there was absolutely unreal. The aesthetic was incredible, along with tons of different enemy types with varying challenge. I was positive
Ale faktycznie to, co on mówi, jest prawdą. To, co jest porąbane w stolicy, to że widzisz masę tych dachów, masę tego wszystkiego i myślisz, że to są placeholder grafiki, bo w większości gier by tak było. Nie, po każdym dachu praktycznie wszędzie można gdzieś iść i wszędzie coś jest.
This was the final area of the game. Oh, how I was wrong. This area was probably the most fun I had exploring in Elden Ring because it just felt like there was always more to find and experience. I spent hours here fighting my way through every enemy I could. To top it off, they have dungeons, shortcuts, mini bosses, everything you could want from a FromSoft level, and I think this was a culmination of everything they did right in their previous titles. Not to mention, it has one of my favorite bosses in the game, Morgott the Omen King. This fight and level are really everything you could ask for in a Souls game.
Zarąbisty bosik.
It's an absolutely perfect boss to end a flawless level.
No, bardzo dobra lokacja też. Elden ma dużo dobrych lokacji, no kurde, po prostu.
The
Szkoda, że na Morgotta zwykle jest się overleveled. No, Morgott, gdyby się z nim... Jak bijesz się na S L jeden, to Morgott staje się cudownym bossem. W sensie doceniasz go dużo bardziej.